Witam Państwa serdecznie w Zespole Szkół Rolniczych i Ogólnokształcących w Jagarzewie. W naszej szkole kształcimy w branży agrobiznesu. Od wielu lat w szkole istnieje technikum agrobiznesu, do której uczęszczało szereg pokoleń naszych uczniów. Szkoła posiada długą tradycję, jeśli chodzi o kształcenie młodzieży w kierunkach rolniczych. Agrobiznes jest kierunkiem przyszłościowym, kierunkiem, który pozwala kształcić szereg umiejętności, pozwala rozwijać się młodzieży, pozwala na doskonalenie wielu umiejętności związanych z rolnictwem. Uczniowie nabywają kwalifikacje zawodowe, najpierw kwalifikacji rolnik, potem technik agrobiznesu. Te kwalifikacje pozwalają im prowadzić i rozwijać gospodarstwa rolne, których właścicielami mogą stać się w przyszłości. Bardzo często zdarza się tak, że uczniowie przejmują gospodarstwa po swoich rodzicach. Pasjonują się tym, by rozwijać te gospodarstwa, wprowadzać tam nowoczesne technologie. Nasza młodzież przez 5 lat kształcenia się w tym zawodzie rozwija umiejętności nie tylko teoretycznie, ale również i praktycznie. Odbywa praktyki, staże uczniowskie, podczas których doskonali swoją wiedzę, nabywa tę wiedzę, doskonali ją, a potem wykorzystuje w pracy zawodowej. Wielu uczniów naszej szkoły kształci się dalej, jeśli chodzi o branżę rolniczą i podejmuje studia na uczelniach, na kierunkach rolniczych. Cieszymy się bardzo, ponieważ zachęcamy młodzież z powiatu, zachęcamy młodzież spoza powiatu, by rozwijała swoje pasje, rozwijała umiejętności właśnie w naszej szkole. Posiadamy idealne warunki do tego, by młodzież zdobyła tutaj kwalifikacje, ale warunki i do tego, by zdobyła wykształcenie średnie, a tylko po to, by móc potem kształcić się na studiach wyższych. Posiadamy świetnie wykształconą, bardzo dobrze wykwalifikowaną kadrę pedagogiczną, która osiąga wraz z uczniami bardzo wysokie wyniki w egzaminach potwierdzających kwalifikacje zawodowe. Ale naszym atrybutem i wielkim atutem tej szkoły jest internat, w którym miejsce może znaleźć aż 45 uczniów. Oprócz technikum agrobiznesu w naszej szkole funkcjonuje i działa szkoła branżowa pierwszego stopnia na kierunku rolnik.
Nazywam się Karol Szyszka, jestem uczniem trzeciej klasy Technikum Agrobiznesu. Jestem w tej szkole, bo moi rodzice mają gospodarstwo rolne i ja też bym chciał zostać rolnikiem. Wiedzę, którą zdobywam na lekcjach, w przyszłości wykorzystam w praktyce już jako rolnik.
Cześć, jestem Kamila Wójtów, jestem w trzeciej klasie Technikum Agrobiznesu. Wybrałam tą szkołę, bo chciałabym pracować na rzecz rolnictwa. Całą klasą uczymy się w szkole i na polu. Zdobywamy dzięki temu wiedzę, którą wykorzystam w swoim agrobiznesie.
Nazywam się Katarzyna Mazur, jestem nauczycielem Zespołu Szkół Rolniczych i Ogólnokształcących w Jagarzewie. Uczę przedmiotów rolniczych i tak zwanych okołorolniczych, czyli pracuję w naszym technikum agrobiznesu. Obecnie w naszych klasach przebywają uczniowie, którzy w 90% pochodzą z gospodarstw rolnych. Nabywają w naszej szkole kwalifikacje, które są im niezbędne, żeby wykorzystywać dobrodziejstwa, które płyną z Unii Europejskiej. Obecny rolnik musi mieć wysokie kwalifikacje, żeby poradzić sobie z gospodarstwem rolnym, bo tak naprawdę gospodarstwo rolne to teraz ogromne przedsiębiorstwo, gdzie trzeba mieć wiele umiejętności i teoretycznych, i praktycznych, żeby poradzić sobie na obecnym rynku.
Włodzimierz Zagożdżon, jestem nauczycielem Zespołu Szkół Rolniczych i Ogólnokształcących w Jagarzewie. Uczę przedmiotów zawodowych, w tym praktycznej nauki zawodu oraz nauki jazdy ciągnikiem rolniczym. Uczę takich przedmiotów jak produkcja roślinna, pracownia rolnicza, technika w rolnictwie i oczywiście prowadzę naukę jazdy ciągnikiem rolniczym na kategorię T. Dzięki temu nasi uczniowie mogą zdobyć kwalifikacje do prowadzenia ciągnika rolniczego wraz z przyczepami. To im pozwala lepiej wykorzystać swoje umiejętności i wiedzę praktyczną w swojej praktyce domowej, w gospodarstwie rodziców na razie, a w przyszłości w swoim gospodarstwie, że będą uprawnieni do prowadzenia ciągnika rolniczego i do obsługi wszystkich maszyn rolniczych, ale także do prowadzenia pojazdów samobieżnych, których w rolnictwie obecnie nie brakuje, bo praktycznie każde gospodarstwo w takie pojazdy jest wyposażone.
Szczerze zachęcamy naszych uczniów, szczerze zachęcamy wszystkich dorosłych, by rozwijali swoje umiejętności właśnie w naszej placówce.